Witam w prezentacji montażu 53 numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy dolną połowę mostu przedniego, pokrywę obudowy mechanizmu różnicowego i śrubki. W tym numerze został zmontowany przedni mechanizm różnicowy z wałem napędowym i przednią osią. Po montażu części z 53 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami i kierunkowskazami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i logo Stara, przedni zderzak, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, silnik, tester, przedni mechanizm różnicowy z wałem napędowym i osią, przednią i tylną część ramy z tylnym i częścią przedniego zawieszenia, czteroma kołami, tylne mosty napędowe z osiami, wałami napędowymi, tylny zderzak ze światłami, tablicą, hakiem, ciągarkę z silnikiem i liną, kierownicę i dwa przednie koła.
Numer 53. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i przedni mechanizm różnicowy po montażu. Star 200 i dwie przyczepy D50, część druga. Ciąg dalszy badań nad rozwiązaniem, które miało zwiększyć masy przewożonych ładunków, a tym samym zaoszczędzić tak potrzebny czas i pieniądze, czyli nad zestawem Star 200 z dwoma przyczepami D50. Wybrane parametry i właściwości. Całkowita długość zestawu pojazdów wynosiła około 19 metrów przy długości dopuszczalnej przepisami 18 metrów. Szerokość skrętu dla tak dobranego skrętu kół kierowanych samochodu, że koło wewnętrzne drugiej osi drugiej przyczepy podczas jazdy zespołu znajdowało się w spoczynku, wynosiła około 8 metrów. Pokonywanie skrzyżowania dróg pod kątem prostym zgodnie z procedurą przy pełnym wykorzystaniu skrętu kół samochodu powodowało uzyskanie szerokości skrętu 5,6 metra. Ta sama szerokość skrętu dla zespołu pojazdów składających się z samochodu Star 200 i jednej przyczepy D50 wynosiła 4,75 metra. Obserwowane jazdy zespołem pojazdów wykazały znaczne oddziaływanie dynamiczne na samochód w kierunku jego ruchu, co szczególnie uwydatniało się dla zespołu obciążonego silnikami. W tym wariancie obciążenia stosunek masy całkowitej przyczep do masy całkowitej samochodu wynosił 1 do 1,38, a bez obciążenia silnikiem z paletami 1 do 1,12. Wnioski końcowe. Występujące oscylacje poprzeczne drugiej przyczepy zespołu pojazdów w ruchu prostoliniowym zaburzonym, których amplituda wzrastała wraz ze wzrostem prędkości jazdy 50-70 km na godzinę, w niekorzystnych warunkach drogowych mogły wywoływać zjawisko poślizgów bocznych w ruchu prostoliniowym zaburzonym polegającym na podwójnej zmianie pasa ruchu występował efekt tzw. Bicza, odnoszący się do drugiej przyczepy, polegający na poślizgach bocznych lub przewrocie, który występował już w zakresie prędkości 35-40 km na godzinę. Odnosiło się to do skrajnie możliwego wymuszenia przez samochód, jednak z zachowaniem jego ruchu kontrolowanego. Było to zjawisko niebezpieczne, gdyż do kierującego zestawem nie docierały sygnały o tym, że druga przyczepa znajdowała się w poślizgu bocznym lub przewrocie, gdyż samochód poruszał się jeszcze ruchem kontrolowanym. Dodatkowym zagrożeniem był fakt, że w czasie manewru następowało przemieszczenie się ładunku, co powodowało zmianę położenia środka ciężkości pojazdu. Mamy zdjęcie informacji, że badany zespół pojazdów oprzyrządowano układem spryskiwaczy zainstalowanych na każdej z osi Pojazdów służących do zaznaczania na jezdni torów ruchu poszczególnych osi. Hamowanie. Czasy reakcji hamulców dla obydwu przyczep były do siebie zbliżone i przekraczały dopuszczalny czas ustalony przez przepisy o 100%. Powodowało to efekt przemieszczeń bocznych tylnej osi samochodu. Mamy zdjęcie tabeli z dysponowaniem sił napędowych zależnie od współczynnika przyczepności jezdni, jej pochylenia oraz prędkości jazdy zespołu pojazdów. Podsumowanie. Podsumowując, eksploatacja badanego zespołu pojazdów stwarzała zagrożenie dla ruchu drogowego, zwłaszcza ze względu na niestateczność występującą nawet w dobrych warunkach drogowych już przy niewielkich prędkościach. Ponadto eksploatacja była niemożliwa w warunkach zimowych oraz praktycznie nierealna ze względu na niedostosowanie parametrów eksploatacyjnych pojazdu ciągnącego do trwałych niewielkich prędkości jazdy. IDS stanął na stanowisku, że omawiany zestaw pojazdów nie mógł być dopuszczony do ruchu. Mamy zdjęcie tabeli z wymaganymi siłami napędowymi dla zabezpieczenia ruchu zespołu pojazdów zależnie od pochylenia jezdni oraz prędkości jazdy. Horch S4001. Mamy zdjęcie Horcha S4001 w Erfurcie na tle katedry i kościoła świętego Sewera. Podobnie wyglądająca ciężarówka była badana w IDS w 1959 roku. Mamy zdjęcie Horcha S4001 w miejscowości Wolgenek w północnych Niemczech, 1990 rok. Wnioski. Na podstawie danych z eksploatacji pojazdów na przebiegu 25 tysięcy km stwierdzono, że samochody Horch nie osiągały do naprawy głównej większych przebiegów od samochodów Star 20 czy Skoda 706 RT. Horch był eksploatowany prawie wyłącznie z przyczepami 3-tonowymi na długich trasach międzymiastowych na terenie całej Polski. Jego głównymi zaletami była niewielkie zużycie paliwa wynoszące dla pojazdu z pełnym obciążeniem 4 plus 3 tony około 22-23 decymetra sześciennego na 100 km przy średniej prędkości 55 km na godzinę oraz duża zwrotność i dobre prowadzenie się pojazdu w przeciętnych warunkach ruchu drogowego na suchych i twardych nawierzchniach. Stwierdzono też wiele wad, w tym bardzo trudny rozruch silnika przy niskich temperaturach otoczenia już od minus 3 stopni Celsjusza, brak pomocniczego urządzenia rozruchowego, niewielkie przyspieszenia na płaskich odcinkach dróg, słabe pokonywanie wzniesień z przyczepą oraz częste i poważne defekty podwozia i silnika ze względu na niewielkie dotychczasowe przebiegi pojazdów, zaledwie 25 tysięcy kilometrów, nie wydano opinii co do trwałości głównych zespołów pojazdów oraz oceny całego samochodu i jego przydatności eksploatacyjnej w transporcie na terenie Polski. Taką ocenę planowano przeprowadzić po osiągnięciu przebiegu do naprawy głównej, przypuszczalnie w maju lub w czerwcu 1960 roku. Horch S4001 nie dawał nadziei, że zdoła swymi właściwościami przewyższyć inne samochody tej samej klasy eksploatowane w Polsce, sugerowano, by wstrzymać import tych pojazdów. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli obudowa przegubów lewej i prawej piasty, prawe ramię zwrotnicy, łącznik drążków lewy i prawy, drążek kierowniczy, kołnierze osi, sworzeń stalowy, wkręty łącznika, amortyzator skrzyni. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.